Ej, dobra, to wyjdziesz T R Z Jaszczur?
Dobra. A mogę być twoim ochroniarzem?
No zobaczymy, ale dopiero po trzech gierkach, jak będzie więcej osób.
A, dobra.
O, dobra. Trzy osoby, poczekajcie chwilę, bo czat mi się. Yy, siema, Ignacy, siema. Yy, witam sześć osób. Jeżeli ktoś jest nowy, przypominam o zostawieniu subskrypcji oraz lajka. Yy, siema, yy, siema Marcel. Witam sześć osób. Jeżeli ktoś z was jest nowy, fajnie było, gdybyście zostawili lajka yy, oraz subskrypcję. Dawno nie było. Yy, elo, użyj mojego kodu w sklepie. Kod ma... Nie użyłam twojego kodu. Jedyny najlepszy kod to jest kod NILUX, a nie jakieś Macio coś tam. Do której live? Yy, Zosia, live będzie do około jedenastej, dwunastej. jedenasta, dwunasta jest live. Dzisiaj jest taki ładny sklep i mam zamiar wam podarować yy, jakieś gifty za wygraną. Siema Bartek. Yy, mam tysiąc siedemset pięćdziesiąt followersów, więc yy, ja sobie ino kupię skina, jakiego będę chciał, ale chyba z dzisiejszego jeszcze nie. Więc yy, na, dzięki dzisiaj będziecie mogli wygrać takiego to gifta lub yy, no na razie dzisiaj tylko takiego, chyba że będziecie chcieli innego albo go macie. Yy, widzę, że, że jest sześć osób, więc jak na sam początek to jest aż tak źle. Jak widzicie, stoi obok mnie Szwynszo. Jest Szwynszo. Yy, dobra, jest sześć osób. Ej, co mi tak live ścina? Co jest? Yy, dobra, ja będę mógł zagrać z tobą o dziesiątej, mogę być ochroniarzem. Yy, zobaczymy, czy będziesz mógł być ochroniarzem. Yy, to znaczy, zależy od tego, ile będzie osób, tak? Yy, jak kupisz coś w sklepie z kodem, to dostaniesz prezent dwa razy. Dobra, weźmy nawet. Bo za chwilę cię zbanuję, na razie to będę usuwał. Nie, ja mam... Najlepszy kod to jest NILUX, a nie jakiś y, Maciuś, co mi wbija i mi... To jest najlepszy kod NILUX, a nie jakieś. E, siema, y, Gracek, Gracek. Czemu? No bo to jest najlepszy kod, ja ci gadam. Macias, to jest najlepszy kod, NILUX. E, dobra, e, Szwyszo, ustaw duo. No i każesz mi wpisać jakiś kod Macias, a masz trzydzieści osiem subów i Brawl Stars nagrywasz.
Zaraz, chwila.
A czemu, a twój? No nie wiem, ja ci nie każę mojego y, wpisywać, y, no ale...
Rzeczy, co w sklepie. Tak, tak, taki jest dzisiejszy sklep. Pokażę wam jeszcze tajce. No, yy, okej. Yy, to myślę, że to znacie. Z tabem na nie, z takim tym. To jest yy, cykanko na telefonie, a tutaj jest coś nowego. Śmiała postawa. Yy, dobra, czat. Będziemy lecieć yy, z, nie wiem, śmieszę ustaw. A i zapraszam was yy, do naszego Discorda. Macie go w opisie.
Czekaj.
I również yy, możecie wysłać donate'a, wesprzyj mnie i macie tam link. Można płacić, jest coś takiego jak płatność PaySafeCardem, więc zapraszam.
Ja jeszcze raz dwóch.
A to ustaw duo. Dobra, czat, yy, na razie możecie coś tam pisać yy, do mnie, bo będzie na razie jeszcze śmieszę ma Z W. Yy, mam nadzieję, że się pośpieszę, bo trochę aktywność spada. I widzę, że nie wszyscy zostawili yy, lajka, bo są ino cztery, a było sześć osób. Więc tak nie za ciekawie ogólnie. Ale nie było bardzo dawno live'a, bo jak wiecie, yy, jest wirus i jest, yy, są też również elekcje. Wiem, że może jeszcze nie wszyscy mają, ale jak macie, to na pewno trwają od siedem. Yy, będzie Hełan, jak tak, to... O, cię znajdę. Yy, można szukać dopiero od donate'a. Od wysłania donate'a dopiero można mm, zacząć, tak jakby z nami można poprowadzić.
Ej, może byś go zabrać tam, co?
A jaki jest kodzik?
Ten sam zwykle.
A nie wiem, czy ktoś... Yy, poczekaj chwilę, bo ja mam ino trzy osoby na live'ie, więc myślę, że na razie bez kodu słyszę, tak, tak sobie normalnie zagramy, zwykłe duo. Bo jest za mało osób, czat. Jest was na razie bardzo mało.
U mnie nikogo nie ma.
Masz jedną osobę, chyba. No, dawaj zwykłe duo, bez customów na razie zagramy. Yy, czat. Dawno nie było live'a, tak jak yy, Plecek... Yy, Plecek grasz. Oj, ej, bo nie działa.
Jest was na razie za mało, są no cztery osoby, z czego że tą jedną to jestem ja. Bo muszę patrzeć na czat. Pięć osób jest. Jest. Yy, elo, yy, siema, yy, Kubos. Witam, witam. Dzisiejszy jest taki bardzo fajny sklepik i chciałem wam z niego podarować gifty, jeżeli będzie was więcej na streamie, na customach. Jeżeli ktoś jest nowy, przypominam, żebyście zostawili subskrypcję oraz lajka i wpisali kod twórcy NILUX w sklepie z przedmiotami. I dzisiaj mam zamiar powysłać trochę giftów. Tak z cztery, nie no, trzy gifty. Trzy gifty do sklepu, bo jest taki nawet fajny sklep, moim zdaniem jest fajny. Dziękuję za sześć lajków. Yy, dzisiaj kupiłem dwie emotki za pięćset z kodem NILUX.
Gdzie lecimy?
O, to to fajnie, bardzo się cieszę, Kubos.
Gdzie lecimy?
Yy, nie wiem.
E.
Nie wiem, gdzie lecimy, wybierz. Yy, siema Dominik Samiec, yy, jestem nowy.
Tam jest błyszczący.
No to jeżeli jesteś nowy, fajnie by było, gdybyś zostawił subskrypcję oraz lajka.
Cześć Stanisław. Na razie customów nie robimy, bo jest mało osób.
Mało osób jest. U mnie jest sześć, jak tam u ciebie? siedem u mnie jest. No jest to teraz y, pięć osób jest. To jest tak, to właśnie różnie to jest.
Co on tak wysoko jest tutaj? Co?
Yy, mogę. Małpa, małpa. Mogę, ale co możesz, małpa?
Jak tam u ciebie słychać? Dobrze.
Kółeczko, dobra, widzę już pompę. Widzę pompę. Czekajcie, bo ja na telefonie muszę.
Ja cię.
Chwileczkę, czat, poczekajcie. Yy... Dobra, już jest git, wszystko ogarnięte. Małpa, co możesz? Napisz mi na czacie, bo nie wiem, o co ci chodzi. Dziękuję za dziewięć lajków. Wiedziałem, że tak aktywność spadnie po, po tej przerwie. Wiedziałem. Ale co zrobić?
No pewnie.
Czy trudno jest utrzymać taką dużą aktywność na live'ie? Jak gramy zwykłe duo, a was jest mało, mogę z tobą, ale ze mną to możesz zagrać y, od donate'a. Jeżeli chcesz poprowadzić gierkę albo z nami tutaj zagrać, to musisz wysłać donate'a. Bo inaczej to by tak wszyscy chcieli grać i to jest takie... Dominik daje... E, siema Malinka, to ziomal. No nareszcie jest jakiś moderator, znaczy jest jeszcze też Kubos. No ale fajnie, że jest was troszeczkę więcej. Jeżeli ktoś jest nowy, fajnie, ale trochę mnie laguje. Ej, laguje mnie czat, poczekajcie, czemu? Co się, co się tak dzieje, że mnie...
Nie laguję.
No cofa mnie. Czat, sorry, że mnie tak cofa, ale coś jest... Będę mógł zagrać. Yy, Zosia, pewnie będziesz mogła zagrać.
Helką.
Wszyscy możecie zagrać. O, helikopter. Helikopterem lecę.
Świadoma. Nie, dobra, lecę sobie.
Ja potrzebuję skrzynki z amunicją jeszcze. No dobra, ta wyzwanka. Jest was mało, czat. Jakby tak było przed chwilą dziewięć osób na live'ie.
A nie, nie.
A, i powychodziliście, bo zauważyliście, że gramy zwykłe duo. Ale jest was naprawdę mało, więc warto utrzymać tą aktywność, żebyście żebyście pokazali, że się, że się opłaca.
Mam siorborybę dla ciebie. A tu masz tam. Skrzynkę samą.
A możesz zrobić misję Oro? Yy, tylko dwa. Yy, siema Słodziak.
Yy, cześć Ola, cześć. Yy, czy możesz zagrać?
To jest Słodziak chyba.
Na razie nie. Bo na razie jest mało osób.
Jak u mnie będzie z jedenaście, a u Szpysza też tak będzie, no to... Ej, gdzie te kasta... I gdzie customy? Jest was mało, no przecież gadam od początku live'a, że jest was mało. Czekam aż, was, aż, aż będzie was więcej. Bo mi się nie opłaca robić osób dla... Yy, załóżmy tam siedmiu osób, tak?
Masz.
Yy, widzę, że masz Midasa. Tak, wczoraj właśnie sobie wbiłem o dwudziestej pierwszej. Jeszcze do, o dwudzie-, do dwudziestej trzeciej siedziałem ze Szwiszem, tak?
Nie, na razie nie, na razie nie.
Potem Szwiszo poszedł, no to postanowiłem, że sobie tam dokończę tego Midasa. Nie kupowałem żadnych poziomów, tylko sobie od razu. Tak, ja mam, e, znaczy ja nie mam customów, tylko Szwiszo ma, znaczy jego brat w sumie. Znaczy, nie, nie wiem, ja to tak zawsze tłumaczę, że Szwiszo sobie zmienił nick, bo jego brat miał wcześniej kod, no Nilux miał swój nick, bo ma dwa tysiące subów na YouTubie. Yy, I miał customy, ale mu się ta gra znudziła, więc yy, Szwiszo, jego brat, sobie wziął yy, jego konto i teraz yy, tak jakby można powiedzieć razem tworzymy content.
Ja.
Oczywiście yy, family friendly, wszystko. Yy, ja mogę pomóc yy, wbić, robić wyzwania. Oro. A Oro to jest ten taki... To jest ten skin?
Ej, w ogóle już nie ma po, już nie ma po dziewięćdziesiąt.
No właśnie wiem, zauważyłem też. Yy, jeżeli ktoś jest nowy, witam siedem osób.
Powinny, e, powinny zaraz pójść do stream na Facebooku.
Yy, chciałem dzisiaj wbić pięćset subów, bo jak wiecie, z poprzedniego live'a gadałem, że na pięćset subów robię konkurs na PlayStation cztery o wartości dwadzieścia złotych, tak?
A, dobra, dobra. Co? Na godzinę patrzę. Czemu? Gdzie ty jesteś? Czemu tak daleko idziesz?
No, to bardziej do strefy chcę iść, a ja jeszcze idę sobie tutaj na ten budynek od y, mroku albo ducha. Nie wiem. Mm, dobra, na razie nic nowego jeszcze nie piszecie. Ja tutaj mam odpalony czat. Jeżeli ktoś jest nowy, naprawdę te pięćset subów to już będzie mocne. I jak lecimy z tysiącem subów, bo do końca wakacji chyba będę miał kompa, więc na pewno będzie jakiś O B S-ik na live'ie, yy, będzie coś na gifta. Tak, yy, na pewno będzie coś o gifta. Tylko musi być was więcej. Jeżeli macie i możecie komuś udostępnić live'a, to udostępniajcie swoim kolegom, żeby mogli wbić. Ja jeszcze się tutaj przebiorę. Yy, nic ciekawego, ale sobie mogę wziąć to z tłumikiem. Jeszcze sobie te czwóreczki wezmę. C cztery. Mam się na... Y, mogę poprowadzić top model. Mm, słodziak, no ale to jest od gifta, wiesz.
O. No. Za daleko tu nie polecisz. Mogłem poprowadzić, to pomogłem. Nie no, słodziak jest... No bo akurat teraz jest dziewięć osób, tak? I jeżeli ktoś z was jest nowy, fajnie byłoby, żebyście zostawili subskrypcję oraz lajka. Będę mógł być ochroną w top model. Top, yy, ten. Yy, ja już mam ochroniarza wybranego. Zaufanego.
Kurwa. Ej, no nie wziąłeś tych sierw ryby.
Wiem, słyszę.
A, cię, no, no po... Ty nie bierzesz tych sierw ryb.
Bo ja nie widzę, gdzie to zaznaczasz. Ja będę grał na drugim koncie.
Bez kewa.
Na drugim koncie?
Ma bez kewa już.
Jeszcze helikopter. O, zostaje. Dobra.
Ten w krzaku siedzi tam.
Wiem.
Leży. Co?
Ale, ale, ale. Ej, dobra, to było takie przez ścianę teraz. To było teraz takie przez ścianę.
Jaka to dostałem?
Czat widział, teraz musieliście widzieć. To było takie przez ścianę. Ale zwłaszcza ja już mam wybranego ochroniarza. To ochroniarzem będzie Jaszczur. T R Z Jaszczur.
Jaka dostałem przez ścianę?
Ej, gadam, że... Tłumaczę chłopowi, że ja nie mam customów, ale ty masz, co nie? I jeszcze mi pisze, ale ty nie masz customów. Ej, będę...
Może będzie miał. Masz aptekę.
Nie no, jak wbijemy te pięćset cza y, czat dzisiaj. No ja chciałem zrobić wam, yy, no nie wiem, moje live'y to się składają najbardziej z customów, jeżeli chodzi o to. Od, yy, masz nowego obserwującego, Elis.
Chodź pod tego chłopa.
A, dobra. Nie wiem dlaczego czasami na P S ie się wyświetla taka czerwona ramka na ekranie na, podczas streama. Taka czarna.
Masz ciężką snajpę?
Ta.
A, okej. A masz ammo?
Chcesz?
Czy chcesz? Chcesz ammo?
Znaczy, no, no. Ja, ja mam dwadzieścia cztery, wystarczy mi. Yy, jeżeli ktoś jest nowy, to myślę, że nowych osób na razie na live nie ma.
Halo.
Tylko lajki, fajnie było, gdyby się...
Tam wali, ej.
Widzę, widzę.
Daj tą snajpę na chwilę.
Czy to mam dziwne lagi? Naprawdę, nie, nie wiem, co się dzieje.
Skąd wali? O dobra, do niego walą. O, zabił go.
Skąd oni go? Ale no.
Weź te apteki, weź te apteki.
Muszę się po nią wrócić.
Czekaj.
Mam lagi, czat, nie wiem czemu.
Bo weszli do domku.
Nie wiem czemu, ale mam lagi.
Nie wychylaj, nie wychylaj. Oni są w domku. Nie mogę strzelać wcześniej.
Mam w ogóle jakieś... Tak to nie będzie live'a.
No i co?
Eee, dobry ochroniarzem.
Nie ma ich tu.
Nie wiem. Chwila.
Wziąłeś te apteki?
Tak, że...
Dawaj.
Oni poszli chyba, mi się tak wydaje.
Mi się wydaje. Dobra, zostawmy ich na, jak na razie.
Są tu, są tu, są tu.
Helikopter!
Nie wiem, czat, co się dzieje.
Helikopter. Na biało, biało, biało. Leży.
Poczekajcie na mnie, ja muszę...
Pomoc.
Gdzie on jest?
Bije się z chłopem, no.
Szedł na dół.
Się kamp. Jest jakiś bot.
No, totalnie. O, ma biało. Tam, tam. Coś ciekawego.
Ma, tu masz aptekę, weź je.
No ja już mam trzy.
A, to dobra, to do strefy.
Yy, sorry czat, bo wyłączyłem sobie live'a na chwilę, bo musiałem go zresetować. Typy. Ginę od strefy. Idę mało.
Leży jeden.
Ej, śmieszo.
Lecz się, lecz się.
Yy, no jest dobrze, ja mam dwa H P.
Ja cię. Ja chyba też nie zdążę, wiesz?
Idź. Nic, nic yy, za ciekawego nie mieli na tym live. Yy, dawaj, dawaj, dawaj. A, mamy.
Jeden dostał, jeden dostał ode mnie snajpę.
Yy, sorry, ja już wbijam na czat, jeżeli ktoś jest nowy.
Zabiłeś tego, zabiłeś tego drugiego?
Yy, siema Kapi, yy, proszę.
Ej.
Yy, zobaczę. Ta, zabiłem, zabiłem. Yy, będę dobrym ochroniarzem.
Tu masz tu... Daj tam, te, daj te, tą, tą. No.
Yy, dobra.
I tam są jeszcze potki rzuciłem.
Yy, dwa ochroniarze to nie jeden. No ale jeden wystarczy, bo jest, jest was tylko dziesięć, a za chwilę pewnie gramy tą, skończymy tą gierkę i robimy customa.
Nie, nie wchodź, nie wchodź, nie wchodź, nie wchodź, nie wchodź do strefy, nie wchodź.
Aha, dobra. Tam nie był chyba za ciekawy lód, ale nawet nie zdążyłem zobaczyć.
Miałem tu aptekę, więc może wejść. Czekaj, gdzie ty, gdzie ty zabiłeś tego drugiego?
No tutaj, w tym boksie.
Ja jednego ze snajpy zabiłem. Dobra, chyba to jest cały lód.
No, Iris zabiłeś ze snajpy, tak? Ściągnąłeś?
Mhm.
No właśnie, to ona tam leżała i ja zabiłem tego Midasa.
Daj, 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 aptekę.
Kurde, strefa.
Teraz mi nie dawaj, bo...
Wiem. Dobra, mam e, piętnaście ammo do pompy, ale myślę, że to wystarczy.
Ja mam trzysta siedem.
No, wiedziałem! Z dziesięciu osób się e, robi sześć, siedem. sześć, siedem osób zostaje. I mam jeszcze jakiegoś lagi, nie wiem dlaczego. Dostał pięćdziesiąt.
Po co do niego walisz?
No bo dostał pięćdziesiąt.
Mieliśmy się uleczyć. Ja cię, no i nie uleczymy się.
Eee...
No czy serio?
Dobra, mam takie. Eee...
Brawo.
Aha, dostałem. No i nie mogę budować.
To są, leży. Ja mam, ja mam zero.
Nice.
Podjeżdżamy.
Eee, rzucę ci aptekę, poczekaj.
Podjeżdżaj ich do. Podjeżdżaj ich tam.
Na plecy go wziął.
Tam jest. No.
Co jest?
jedenaście jest.
Aha, jeszcze... Nice.
Są w środku. Leży. A ma tego, no, yy, przysaka.
No.
Weź tak przysaka, weź, weź, weź.
To zamiast... To jest...
Daj mi tą aptekę. Daj, daj mi aptekę jeszcze.
Kurde. Przysaka mam wziąć.
A, dwa. Mhm.
No co jest? Czemu to mnie nie...
Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Trzymaj, trzymaj.
Trzymam.
Przeładuję, czekaj.
Potrzymasz?
Chodź do, chodź do strefy, tu masz przysaka. Blisko. Oni poszli, dawaj.
No czekaj, tylko sobie tą aptekę muszę walnąć, bo... Dobra, mam aptekę.
Nie, nie, a.
Dobra.
Co?
Nie wiem, dostaję. Dostaję laser. Wiem.
Co ty robisz? Ale nie mają strefy. sto pięćdziesiąt.
Nice. osiem osób, czat. Po tej gierce są customy.
Mam trochę lagi, bo może przez to, że dawno nie streamowałem.
Ty, bo oni nie ten. Leży.
Tak.
Głowa.
Dobra.
Go, oczywiście go dobijemy od razu. Drugi jest gdzieś tam chyba na dole. Patrz na dół.
Została jedna osoba.
On był z nim. A dzięki za suba. Yy, N R A Antrko, dzięki.
Jeżeli ktoś z was jest nowy, fajnie było, gdybyście zostawili lajka pod streamem. No i suba oczywiście. I możecie wpisać kod twórcy NILUX w sklepie z przedmiotami.
O, gdzie on jest? Co jest? Czy on był z nim, nie?
No. A tu...
Aha.
Czat, do końca wakacji będę miał kompa, na pewno będzie lepiej się nagrywało. A na P S-ie to jest takie... Takie, takie byle jakie. Na P S-ie. No gdzie jest ten chłop?
Dobra, bo ja czegoś tu nie rozumiem. No w tym domu. O, jest tu, jest tu.
Jest, widzę go.
Kurde, nie trafiłem, ja się. Nie podjeżdżaj, nie podjeżdżaj, nie podjeżdżaj. Nie podjeżdżaj, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Czekaj.
Chodź, chodź, naprawdę, chodź. Poczekamy go, poczekamy go.
E, Słyszysz, dajemy mu wygrać?
Nie.
Nie? Nie dajemy? Dobra. No to nie.
Chcesz macy?
Tam niszczy. Chyba.
Czekamy, aż wy, aż ten.
Tak, to ja sobie podbuduję. Pięć osób jest, no u mnie, słyszę ile, ile jest ja.
Byłam po, po gierce.
Co?
Nic, nic. Chodź do strefy bardziej.
Ej, bo mi live'a wywaliło, nie wiem czemu.
No nie, nie wierzę, bez kewa. Zablokował mu mi ten.
Gdzie on jest?
W środku, jest w domku. Tutaj. Kampi się. Za ścianą.
Yy...
Ale dobra, wyjdzie, wyjdzie, wyjdzie. Nie podchodź, nie podchodź, wyjdzie. Musi wyjść.
Kilofujemy?
A to jest takie...
Ej, live'a mi wywaliło.
<laughs> No właśnie, ja bym, ja bym go ten.
Nie można połączyć się z czatem, spróbuj jeszcze raz później.
Ja bym mu trika zrobił jakaś. Nie, nie, nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj.
Dobra, ja muszę zakończyć live'a.